Cześć kochani, mam dla was bardzo smutną wiadomość, którą ja ją wybrałem, bo jak nie będę miał na YouTubie cztery, czterów widzów, jutro wrócę do domu i sprawdzę, czy mam cztery widzów. Jak nie mam, usuwam mój kanał, bo ciągle sprawdzam, czy mam te właśnie, jak to można powiedzieć, um, że ciągle mam dwa subskrypcje, a ja widzę na innych youtuberów, że mają więcej ode mnie, ja mam czterdzieści dwa, dwa i więcej, więcej i jeszcze więcej. I ja naprawdę, ja chcę po prostu mieć cztery subskrypcje. Jak będę miał cztery, jak będziecie suba, będę miał cztery widzów, czterów, to może, może yy, nie usunę kanału. Wie, wiecie, dlaczego wybrałem taką decyzję? Bo naprawdę ja nie wiem, czy wy mnie oglądacie, czy wy mnie nie oglądacie. Czy cały świat mnie ogląda, czy cały świat mnie nie ogląda. I naprawdę, naprawdę, ja nagrywam takie fajne odcinki. To, co grali, um, to można powiedzieć, um, youtuberzy inni, ale nie! Po prostu mnie nie lubicie, nie chcecie mnie. W ogóle, jutro jak wrócę i będę miał dwa dalej subskrypcje, usunę mój kanał. Więc proszę, zostaw suba, bo jak nie zostawisz suba, naprawdę mój kanał zniknie. Zniknie mój kanał. To już na koniec. Pa.